Siemanko, witam wszystkich. Jedziemy sobie obwodnicą Lublina, jadę właśnie do pracy. Jest trochę gorąco, bo zmniejszyłem na maksa nawiewy, żeby nie przeszkadzało po prostu w tym, co będę mówił, żeby nie zakłócało głosu. Nie wiem, szybę jak trochę uchylę, to też jest od razu głośniej. Dobra, mniejsza z tym. Mamy szósty dzień czerwca. Szósty dzień czerwca, 24 stopnie Celsjusza. Chciałem Wam dzisiaj nagrać taki odcinek. <clears throat> Minęło już 2 tygodnie niemalże dokładnie od momentu, kiedy wróciłem z tej wycieczki z Anglii. Ten filmik puszczę prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu do sieci. I jeszcze mam jeden ostatni film z Anglii, z mojego pobytu, z wycieczki do Oksfordu. Kto będzie chciał, no to obejrzy. Jeżeli Was nie interesują takie tematy, to zwyczajnie sobie to odpuścicie. Ale po co nagrywam ten odcinek? Słuchajcie, no tak naprawdę będąc tam w Anglii, utwierdziłem się tylko w przekonaniu, że dobrze zrobiłem, że ten powrót to był, że to była zwyczajnie dobra decyzja. Dlaczego? No zostało mi dosłownie, znaczy wystarczyło mi dosłownie kilka dni, żeby przypomnieć sobie tam wszystkie te rzeczy, które zadecydowały, znaczy no może nie wszystkie, ale dużo z tych rzeczy, które zadecydowały o tym, że z tej Anglii wróciłem. Nie będę tutaj mówił, jakie to konkretnie rzeczy, no bo o tym już wspominałem nieraz na filmach, dlaczego wróciłem, co miało na to wpływ. <clears throat> Ale ten filmik to też będą takie ogólne przemyślenia na ten temat. No i powiem wam, że no wcale w tej Anglii nie jest tak wspaniale, cudownie, jak to, co niektórzy wypisują na różnych forach. Jest na pewno dużo gorzej, zrobiło się dużo gorzej niż było wcześniej. Nie mówię nawet o okres sprzed kilku lat, ale nawet o okres sprzed kilku miesięcy. Zresztą w całej Europie zrobiło się gorzej. W Polsce też zrobiło się gorzej i o tym też myślę, że nagram jakiś odcinek.
Bo jednak dużo czynników wpłynęło na to, że w Polsce w przeciągu ostatnich kilku miesięcy no, zrobiło się zwyczajnie gorzej. Nawet od momentu mojego powrotu w lipcu, no to ja już to odczuwam, że już jest teraz gorzej niż było wtedy. W Anglii przede wszystkim no widać jest i każdy o tym mówi. Każdy, z kim się nie spotkałem, ze znajomymi z Polski, czy nawet też z Anglikami, ze znajomym z Indii w sklepie, gdzie mieszkałem kiedyś na St. George's, wam pokazywałem w filmiku, jak jeździłem rowerem po Telford, to tam pokazywałem dokładnie, gdzie mieszkałem w Anglii przez długi czas. Tam miałem znajomego w sklepie, takiego gościa z Indii, naprawdę spoko typ. Pojechałem tam do niego pogadać, bo <laughs> zawsze mu przywoziłem wódkę z Polski, bo on mówił zawsze, jak leciałem do Polski, żeby mu przywieźć jakąś dobrą wódkę z Polski. No bo tam w Anglii to, co można dostać, no to w Polsce są dużo lepsze wódki, których nie wiem, czy nie dostaniecie, ale na pewno jest bardzo ciężko dostać w Anglii. No i on też mówił, że mówi, wszystko poszło do góry, naprawdę poziom życia się obniżył. Tak samo kolega ze Słowacji, z Koszyc, który od wielu lat mieszka w Anglii, też się nosi z zamiarem powrotu. Tylko że on akurat na Czechy, bo on się ożenił z Czeszką. I też się noszą z zamiarem powrotu. Nawet mój tata mu powiedział, że nawet mój tata mi powiedział, że słuchaj, teraz już byś w Anglii nie naoszczędzał. Że jednak ja byłem w miarę dobrym okresie, trafiłem we w miarę dobry okres, że teraz to już się pokończyło, no. Nawet znajomi mówią, <clears throat> wszystko poszło w górę i oczywiście w Polsce jest dokładnie to samo. Nawet jeżeli spojrzymy na statystyki, to nawet w większym stopniu. No ale tam też ludzie no dosyć mocno to odczuwają, widać, narzekają. My z żoną lecimy we wrześniu na Wyspy Kanaryjskie, na Gran Canarię na 12 dni. Pierwszy raz z biurem podróży, zawsze jeździliśmy na własną rękę, czy to na Teneryfę, czy na Kretę, do Chorwacji, do Włoch. No byliśmy w wielu różnych miejscach, często jeździmy gdzieś po prostu na wakacje za granicę, bo powiem Wam, że można w tych samych pieniądzach albo nawet taniej spędzić takie wakacje za granicą niż w Polsce.
No i pytaliśmy się tam różnych znajomych, lecicie z nami, chodźcie, polecimy razem. No to nie, bo oni nie mają pieniędzy, bo ich nie stać, bo spłacają kredyty. Także sami widzicie, ja mieszkając w Polsce, pracując w Polsce razem z żoną, mam pieniądze i jest mnie stać, żeby polecieć sobie gdzieś tam na wakacje na Wyspy Kanaryjskie. I to uwierzcie mi, że to nie jest dzisiaj żadne osiągnięcie, żadne, bo masę ludzi jeździ na takie wakacje. Ode mnie z pracy też przecież ludzie jeżdżą na wakacje z całymi rodzinami. I to nie są gdzieś tam, bo zaraz powiecie, że to pieniądze, które ja przywiozłem z Anglii. Ja już tych pieniędzy dawno nie mam. Oczywiście mam pieniądze na dom, ale ja tych pieniędzy nie ruszam, one są na oddzielnym koncie i wydaję te pieniądze z oddzielnego konta na dom, które są nie do ruszenia. Mało tego, ja z tej polskiej wypłaty co miesiąc staram się coś odkładać. 1000, jak jest lepsza wypłata, to 2000 na ten dom. Także ja cały czas odkładam coś na to konto. A na takie życie, na swoje życie generalnie finansuję, oprócz tej budowy, finansuję z tego, co zarobię w Polsce, żeby to było jasne. Także no wcale tak w tej Anglii nie jest wspaniale, jak się co po niektórym wydaje. Oczywiście, że <clears throat> ludzie różnie żyją, niektórzy mają lepsze prace, niektórzy gorsze. To samo jest oczywiście też w Polsce przecież. Też ludzie mają niektórzy lepsze prace, niektórzy gorsze. No ale powiem wam, że wydaje mi się, że jednak utwierdziłem się w tym przekonaniu, jadąc tam po 10 miesiącach. I też może był taki trochę cel, no że to jednak była dobra decyzja. Ta Anglia to jednak nie była moja bajka. Oczywiście pojechałem tam, zarobiłem pieniądze, odłożyłem pieniądze. Dzięki temu nie muszę brać kredytu, co w obecnej sytuacji to jest naprawdę, że tak powiem, samobójstwo z tym, co robią, ze stopami procentowymi i tak dalej, co się dzieje. Jest masakra. Ludzie, którzy pobrali kredyty, to teraz mają problem. Mój znajomy, który płacił 1500 zł raty, płaci teraz raty 3000, także to on sobie jeszcze poradzi, bo on naprawdę dobrze zarabia. Jego żona nie pracowała do tej pory i teraz jego żona prawdopodobnie będzie musiała pójść do pracy, żeby podreperować budżet domowy.
Ale na pewno no, życie w tych ostatnich kilku miesiącach, zarówno w Anglii, jak i w Polsce, myślę, że w całej Europie, ze względu inflację, pandemię, o której już o dziwo słuch zaginął bardzo szybko z dniem rozpoczęcia wojny i przez samą oczywiście wojnę. Życie się pogorszyło. No ja wam powiem, pojeździłem trochę po tym Telford, po okolicach rowerem. Zobaczyłem, przypomniało mi się to całe życie po prostu angielskie, jak tam to życie wygląda. No zabrakło mi tylko, żeby pójść gdzieś tam jeszcze na tydzień do pracy. W moim zawodzie to wtedy już całkowicie bym sobie przypomniał, ale ja wam powiem szczerze, że fajnie jest tam pojechać, odwiedzić znajomych, gdzieś tam sobie pojeździć, nawet na jakieś wycieczki, coś pozwiedzać, ale żeby żyć, to dla mnie to nie jest to, to nie jest moja bajka. Mi osobiście naprawdę, możecie wierzyć lub nie, ale mi osobiście lepiej się naprawdę żyje w Polsce i wcale nie biedniej. Jak uda się wybudować ten dom bez kredytu, co też nie jest takie pewne, bo albo to dokończymy jakoś własnymi siłami, albo jakiś niewielki kredyt, ale to już nie będzie kredyt, wiecie, hipoteczny na pół miliona, tylko to będzie jakiś tam niewielki kredyt, żeby się wprowadzić po prostu. To naprawdę ja nie będę żył na gorszym poziomie niż w Anglii, gdzie nie miałbym możliwości żadnej, żeby po prostu dorobić się mieszkania, nie biorąc kredytu. Tam po prostu, jeżeli bym chciał mieć swoje mieszkanie czy dom, to kredyt byłby nieunikniony. Więc ja to sobie tak wykombinowałem. Miałem w zamiarze i cały czas mam w zamiarze, żeby tego kredytu nie brać. Jeżeli będę musiał wziąć, no to niewielki też to mojego budżetu nie zrujnuje. I tak to sobie wykombinowałem, żeby żyć w Polsce na podobnym poziomie, jak żyłem w Anglii. Tym bardziej, że ja tam żyłem normalnie, nie żyłem na bogato, bo oszczędzałem, no zwyczajnie. Ale jak widzicie, tutaj w Polsce też mogę jakieś tam niewielkie kwoty oszczędzić. No także, no co mogę wam więcej powiedzieć? No, podsumowując, ja zrobię takie na pewno jedno duże podsumowanie po roku w Polsce, czyli już za miesiąc można powiedzieć, bo mija już 11 miesięcy od tego, jak ja wróciłem. 4 lipca będzie dokładnie jeden rok od mojego powrotu do Polski, dokładnie rok minie. I wtedy myślę, że zrobię takie duże podsumowanie. Może uda mi się nawet namówić swoją żonę, żeby razem z nią zrobić to podsumowanie, żebyśmy we dwójkę zrobili to podsumowanie, ono by wtedy było lepsze z perspektywy dwóch osób.
No i bardziej takie, wiecie, no więcej argumentów za i przeciw. Ona też by się mogła wypowiedzieć, co jej się podoba, co jej się nie podoba. Bo mi też się dużo rzeczy tutaj nie podoba, no ale generalnie żyje mi się lepiej. Po tych 10 miesiącach pojechałem tam na tydzień i tylko się utwierdziłem w przekonaniu, że Polska to jednak jest moje miejsce. Może jeszcze bym chciał kiedyś się przeprowadzić gdzieś na przykład Hiszpanię albo Włochy, ale to tak tylko gadam, pewnie nigdy do tego nie dojdzie. Może na emeryturę, ale to jest tak odległa perspektywa, że tylko tak po prostu gadam. <clears throat> No dobra. W takim razie nie przedłużamy, kończymy. Następny odcinek, jeżeli mi się uda, to będzie gdzieś tam z Oxfordu, może mniej w międzyczasie gdzieś jeszcze zrobimy odcinek z budowy domu, bo już no po prostu mury powstają, budowlańcy murują już mury się pną do góry, jak to mówią. No i tyle. Te parę dni w Anglii, słuchajcie, mi w zupełności wystarczyło. Przypomniały mi się stare czasy, przypomniały mi się, dlaczego ja wróciłem do Polski i tylko utwierdziłem się w tym przekonaniu, że to była bardzo dobra decyzja. Więc na razie trzymajcie się, cześć, bo już dojeżdżam do pracy. Życzę wszystkim zdrówka, spełniajcie marzenia, dajcie łapkę w górę, jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś chce, łapkę w dół. Ja się za to oczywiście nie obrażam, to jest wasz wybór. Napiszcie komentarz. Jeżeli ktoś chce, to zasubskrybujcie kanał. Na razie, cześć, trzymajcie się, hej.